O Jezu, dlaczego on tak macha głową?
To była randka marzeń dla każdej dziewczyny. Książę z długimi włosami, na tym koniu. Chciałabym, żeby za tą urodą szła też osobowość.
Twoje podejrzenia zaczęły budować jakby uprzedzenia do niego.
Bardzo się uprzedzam do ludzi i jestem taka zero-jedynkowa.
Doda. dwanaście kroków do miłości.
Nie obawiasz się, że przerabiasz prywatne elementy swojego życia na oczach wszystkich?
Tak mi ciążyła ta maska, suki Dodyk, wręcz mam potrzebę, żeby to z siebie wyrzucić.
Jutro o dwudziestej w Polsacie.
O Jezu, dlaczego on tak macha głową?
To była randka marzeń dla każdej dziewczyny. Książę z długimi włosami, na tym koniu. Chciałabym, żeby za tą urodą szła też osobowość.
Twoje podejrzenia zaczęły budować jakby uprzedzenia do niego.
Bardzo się uprzedzam do ludzi i jestem taka zero-jedynkowa.
Doda. dwanaście kroków do miłości.
Nie obawiasz się, że przerabiasz prywatne elementy swojego życia na oczach wszystkich?
Tak mi ciążyła ta maska, suki Dodyk, wręcz mam potrzebę, żeby to z siebie wyrzucić.
Jutro o dwudziestej w Polsacie.
O Jezu, dlaczego on tak macha głową?
To była randka marzeń dla każdej dziewczyny. Książę z długimi włosami, na tym koniu. Chciałabym, żeby za tą urodą szła też osobowość.
Twoje podejrzenia zaczęły budować jakby uprzedzenia do niego.
Bardzo się uprzedzam do ludzi i jestem taka zero-jedynkowa.
Doda. dwanaście kroków do miłości.
Nie obawiasz się, że przerabiasz prywatne elementy swojego życia na oczach wszystkich?
Tak mi ciążyła ta maska, suki Dodyk, wręcz mam potrzebę, żeby to z siebie wyrzucić.
Jutro o dwudziestej w Polsacie.